Cześć! Za oknem leje, wieje, pioruny trzaskają, że aż miło. Idealna pogoda, by posiedzieć sobie przy komputerze bądź konsoli i pograć w dobre gry. Zachęcam też do częstego odwiedzania Gram.pl, ponieważ przygotowaliśmy dla Was całe mnóstwo fajnych materiałów. Przez cały tydzień będziemy pisać o najnowszej produkcji BioWare, czyli o PC-owej wersji Mass Effecta. Ruszamy z tygodniem z Mass Effect. Dla mniej zainteresowanych mamy też jednak całe mnóstwo innych materiałów. Zaczynamy od Battleforge, ciekawego połączenia RTS-a i karcianki. Akcja gry została osadzona w krainie fantasy, gdzie, jakby inaczej, trwa odwieczna wojna pomiędzy dwiema potężnymi siłami. Zadaniem gracza jest konstruowanie i wysyłanie do walki wielkich armii. Wykorzystywane są do tego właśnie specjalne kolekcjonerskie karty, które dzielą się na kilka różnych typów. Dzięki tym kartom możemy przywoływać specjalne jednostki lub rzucać czary. Duży nacisk położono w tym tytule na rozgrywkę sieciową. We wtorek chwycimy w ręce dwie berety i zrobimy porządek z chińską mafią w PC-owej odsłonie gry Stranglehold. Ten tytuł gości już w Polsce na konsolach Xbox 360 i PlayStation 3. Teraz przyszła kolej na wersję przeznaczoną na komputery osobiste. Stranglehold to efektowna strzelanka wyreżyserowana przez mistrza kina akcji Johna Woo. Można powiedzieć, że ta gra to kontynuacja jego filmu znanego w Polsce jako Dzieci Triady. Wcielając się w rolę detektywa Tequili, musimy ruszyć na ratunek swojej byłej dziewczynie, która została uprowadzona przez chińską mafię. Tak więc Tequila chwyta za broń i w bardzo widowiskowy sposób eliminuje setki wrogów, siejąc pożogę w szeregach przestępczego półświatka. O PC-owej wersji i polskim wydaniu przeczytacie już we wtorek. Często marudzimy, że fabularnie gry zaczynają zżerać swój własny ogon, że kolejne produkcje są mało oryginalne i często odnosimy wrażenie, że gdzieś już to widzieliśmy. Twórcy z Blue Omega Entertainment będą chcieli to zmienić w swoim najnowszym tytule Damnation. Faktycznie, oryginalności stworzonemu przez nich światu nie można nic zarzucić. Rzadko zdarza się, abyśmy w grach mieli do czynienia z klimatem rodem z powieści Juliusza Verne'a, czyli tak zwanym steampunkiem. Damnation to shooter osadzony w alternatywnej historii, gdzie na początku XX wieku wojna secesyjna trwa w najlepsze. Kiedy na wschodnim wybrzeżu USA kończą się zasoby, obie walczące frakcje kierują swoją uwagę w stronę zachodu Stanów Zjednoczonych. Tam też dochodzi do decydującego starcia. Gra zaoferuje nam mnóstwo efektownej akcji, pościgów i strzelanin. Wszystko to przygotowane na silniku Unreala. Zaczęło się. Oto otwiera się kolejny rozdział w wieloletniej walce o dominację na polu piłek kopanych. Pierwszy ruch należy do Electronic Arts i do nowej FIFA. Co zaoferuje nam kolejna odsłona serii? Przeczytacie w naszej zapowiedzi i dowiecie się z naszego wideo wywiadu.
Przede wszystkim to, co ma zaskoczyć graczy, to zupełnie nowy silnik graficzny i fizyczny. Twórcy z kanadyjskiego oddziału Electronic Arts położyli duży nacisk na interakcję pomiędzy zawodnikami, system podań i rozbudowane algorytmy sztucznej inteligencji. Podczas polskiej prezentacji gry udało nam się porozmawiać z Paulem Hosakiem, producentem gry, i wypytać się, dlaczego jego zdaniem najnowsza FIFA zdeklasuje produkt Konami. Legendą wśród producentów japońskich RPGów jest bez wątpienia Square Enix. W piątek będziemy mieć przyjemność zaprezentowania Wam zapowiedzi ich najnowszego dzieła Infinity Undiscovery. Znów odwiedzimy bogaty i jak na japońskie RPG nietypowy świat fantasy. Opowiedziana historia skupi się na przygodach młodego chłopaka o imieniu Kapel, którego niefart polega na tym, że mocno przypomina z wyglądu słynnego i legendarnego wojownika znanego w całej krainie. Oprócz odkrywania tajemnic, jakie skrywają bohaterowie gry, przyjdzie nam stoczyć wiele emocjonujących walk. Te zaś rozgrywane będą w czasie rzeczywistym. W sobotę poprzemykamy dyskretnie ciemnymi zaułkami lub też mniej dyskretnie zrobimy krwawą jatkę w centrum miasta. Oto na konsolę Microsoftu zawitał sequel Ninja Gaiden, a my dzięki niemu wcielimy się po raz kolejny w Ryu Hayabusę, który towarzyszy nam już od 1988 roku. Ninja Gaiden 2 to bezpośrednia kontynuacja gry stworzonej przed 4 laty przez studio Team Ninja. Przed znanym nam wojownikiem kolejne misje, tym razem jeszcze bogatsze w akcję i czyhające wszędzie niebezpieczeństwa. Jednak czy coś zatrzyma zabójcę, który chce pomścić zabitych członków swojego klanu? Oddany do naszej dyspozycji bogaty arsenał różnorodnej broni z pewnością pomoże w pozbawieniu życia kolejnych zastępów przeciwników. Z nimi i nie taki demon straszny. W niedzielę zaprosimy przed ekrany wszystkich barbarzyńców, nekromantów i kapłanów. Ostatniego dnia tygodnia swoją premierę będzie miał trzeci odcinek Hyboria TV. Czym tym razem się zajmiemy? Tego nie wiedzą nawet najpotężniejsi prorocy z Cymerii. Zazwyczaj tak gdzieś koło mnie tutaj plącze się Lightback, aby opowiedzieć wam, co szykuje na ten tydzień community. Jednakże w tym wypadku Lightback siedzi w Bałtowie, gdzie odbywa się zlot community. Halo Lightback, jedziesz!
Cześć, witam Was w tym specjalnym wydaniu Wstępniaka. Jesteśmy na zjeździe w Bałtowie, jest tutaj reprezentacja ekipy Gram.pl i oczywiście sami Gramowicze. Fajnie jest? Fajnie? Tak! Sami widzicie.
Cześć, tu Aleksander. Już w tym tygodniu na gram.pl drugi etap konkursu figurkowego.
Hej, tu Bal. Nagrodami w drugim etapie konkursu są figurki Marcusa Fenixa z Gears of War.
Cześć, tu Lassa. Nagrodą główną w konkursie jest duża figurka Dantego z gry Devil May Cry.
Cześć, jestem Dejch. Przypominamy o trwającym konkursie na nazwę sklepu do wygrania Xbox.
Hej, tu Siepu, już wkrótce wideorelacja oraz galeria użytkowników. Do zobaczenia na forum.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy na gram.pl.